A więc witam wszystkich w kolejnym odcinku gramy w Borderlands, z tej strony Lorkain.
A z tej strony Virian. Woo, woo. Dzień dobry, dzień dobry.
No, tak jak właśnie widzicie.
Cześć.
Kontynuujemy naszą przygodę troszeczkę z innego miejsca, bo Virian znowu coś zepsuł sobie z serwerem i nie możemy kontynuować tamtąd, skąd skończyliśmy ostatnio.
Nie, to jest normalne. To jest normalne.
Nie, to nie jest normalne, on po prostu wszystko zrąbał jak zawsze.
Akurat. A mówisz tak, jakbyś kiedyś to grał.
Aha. Tak, może jak zobaczyliście, to mam inną broń. Znalazłem w tamtej jaskini, gdzie to tam byliśmy wszyscy. Znalazłem SMG i snajperkę, którą znalazłem kiedyś dawno, dawno temu i dopiero teraz mogę ją włożyć, trzymam. I obydwoje mamy piąty level i mamy specjalne umiejętności tylko dla nas. A, zabiłem komara!
<laughs>
Jaka plama mi się na rękach zrobiła, fuj. Dobra, no to gramy. Tak, pokażę. To jest to snajpa, tak wygląda. O, snajperka. I nowy karabinek. Tutaj mam jeszcze fajne dwie bronie. I jak coś, albo snajperka, albo karabin nie będą się sprawdzać, to wtedy zamienimy sobie. A umiejętność wygląda tak. A za niedługo ją wypróbuję w walce, tylko niech będzie trochę więcej przeciwników. No.
Teraz będzie mnóstwo przeciwników. <laughs> Oni na mnie lecą. O nie. Już pobawiłeś się? O. Ha. Z takiego czegoś wyleciał ten pistolecik. Fajnie. Takiego małego.
Ha, critical!
Amunicja dla mnie.
No.
Amunicja się przyda zawsze.
Dobra, chodź dalej.
No idę, idę. Właśnie idziemy oddać zadanie. Za zabicie 9 palców. O, tak jakoś naokoło.
Dobra, i już olej tutaj.
A jak się strasznie denerwują tam. Że naruszamy prawie że ich terytorium. Oddajesz? Oddaj.
Nie chcę ze mną gadać.
Po prostu nie umiesz. Dobra, ja to zrobię.
No. Poziom 6.
Brawo, dobra, chodź.
A chwila, bo ja nie pamiętam, w co ja miałem inwestować. Obrażenia czy leczenie?
No, weź sobie obrażenia dla siebie.
To znaczy... No dobra. Challenge completed. Masz też to?
No, nie.
Skak Slayer. Dobra, to sobie obrażenia zwiększę. Ale potem już lecę po całości w to, jak to się zwie. W ścieżkę leczenia. Rozmawiasz z nim, mam nadzieję. E musisz nacisnąć, jak jesteś obok niego.
No. Jeszcze mam z nim gadać? Czy wziąłem questa?
Ech, co za kolej. Czekaj.
Ja nie mogę z nim, ja normalnie, ja wziąłem jakiegoś innego questa.
Spróbuj teraz z nim porozmawiać. A nie, już wziąłem. Co za bezsens.
Może tylko host może, bo nie wiem, w sumie ja już się pogubiłem.
No i musisz teraz pogadać z tym Bounty Boardem. Tutaj, na to zielone.
Jakie zielone? Jeszcze tu mam czarne, czerwone.
Tu to jest zielone.
Czarne, czerwone.
Zielone. Jaki koleś. Dobra, biorę dwa zadania.
O! Teraz mogę.
<laughs> Dobra, lecimy. Miałeś pokazać, ach, to mówiłeś, że tak powiem trochę wcześniej, tego swojego specjalnego skilla, a tam są goście od strzelania. No. No bo ja obrywam.
No to patrzcie ludzie, to jestem ja. I zaraz.
Ale się poświęciłem strasznie. O. Ej, co się dzieje? Jaki głupi skak.
No. Tak jak widzicie.
No! Już nie wytrzymuję nerwowo.
No chodź, nie baw się z nimi.
Ja sobie chcę zobaczyć tam, przejrzeć ekwipunek, a nie mogę.
Bo?
No bo mnie biją. No weź z nim pogadaj.
No.
No o, widzisz, teraz ci się udało. Ech, poczekaj chwilkę.
O! Jaki to będzie Dobra. Dobra, biorę questa jakiegoś.
No bierz.
Wziąć też questa na level 9?
No bierz wszystkie.
Dobra, wziąłem.
Masz teraz Catch a Ride Used? Tam.
Catch a rice use inne coś tam.
Co inne coś tam.
No, catch a ride use it, no i te inne coś tam.
Ja nie mam żadnego inne coś tam. O, weź tam. Oddaj ty, bo to ja już zaraz będę miał siódmy, a ty jeszcze szóstego nie masz.
Cholera, jak to się naciska? Nie mogę tego.
Ale niemożliwe. Ale chwila, bo gdzie my się mamy? No podchodzisz tutaj, tylko E naciskasz.
Zero. Jeszcze trafić nich nie mogę przez ciebie.
Ja też.
Co to jest?
Tym bardziej, że skagi podeszły. O, tutaj blisko podszedł.
No!
O, dostał, ładnie.
No weź, w tym momencie.
Co? Oddaj tam to zadanie.
To mówię ci, że nie mogę oddać.
Niemożliwe, nie wierzę ci.
Naciskam E jak głupi, a to nie chce mi uzować.
Niemożliwe. To co ja mam to oddać?
No masz jakiś zrąbany serwer i tyle, no.
Ja po prostu podchodzę, oddaję, proszę.
No i masz siódmy level, brawo.
<laughs> No bo ty jak nie umiesz oddawać zadań, to wiesz, jak jest.
No i pewnie to jest to, że ja w ogóle tego questa nawet nie miałem.
A, musiałeś.
Ja mam dalej jakieś...
Dobra.
Na trzeci level mam questa.
Czek. Który?
Talk to Teka Bacha Etaka Climb.
TK's Life and Limp?
No.
To? Aha, no to on jest na siódmy. Nie, czekaj.
Ja mam go na trzecim.
Zaraz. U mnie on jest na siódmy.
A ja mam na trzeci level Difficult Normal. I Teka Bacha Mid.
To ja nie mam tam mit. Idź do niego z tym mit.
Ale ja mam dalej quest tam teraz, w tamtą stronę.
Którą stronę?
No w tamtą, z którą teraz idę. No patrz, gdzie jestem.
No widzę cię.
No to w tamtą stronę mam questa.
No to idź tam.
Ale cały czas mam questa tego, co ty masz.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Bo to jest chyba tak zrąbane, że ten. Jak ty tworzysz serwa, to są przecież twoja gra. A pewnie jednego questa mi nie zaliczyło i teraz ja nie mogę iść dalej.
Którego ci nie zaliczyło?
No mówię ci, że tego techa.
<laughs> TK Baha.
No. Nine Toes Meet Tekebacha. No to tego chyba 9 palców.
To nie jest ten. To jest na poznanie go.
Ale tak, inne mam ok, że wiesz, że takie te. No a tu mam inne like clip, czyli niezakończone tak jakby. No dobra, idziemy tam, chodź. Nie wiem, może ja też gadam głupoty.
No, <laughs> najpewniej.
Tylko że ty masz już siódmy. A ja nie, w ogóle expa nie dostaję. Za misję.
No bo ich nie oddajesz, no to wiesz.
Nie no, bo nie mogę ich oddać, bo ty je robisz.
Ta. Co złego, to ja.
No chyba nie ja.
<laughs>
Trzeba będzie to zobaczyć po filmiku.
No, to już niedługo tak w sumie.
Jak to się mówi, w czasie zabawy czas trwa krócej albo coś takiego.
Parę... No, dużo czasu zajęło teraz twoje jęczenie, że nie możesz nic oddać. Uuu, trochę mamy do przejścia.
A tu jest jakiś bandit data recorder.
To weź to.
Ale nie mogę.
No przestań już sobie ze mnie jaja robić.
No daję E i się nie dzieje nic.
Chodź lepiej.
Zepsułeś wszystko i widzisz, i zamiast kręcić przyjemnie filmiki, to się przy tobą muszę tylko męczyć.
Przeze mnie. No opluł mnie.
A amunicji do siebie nie mogę dostać. O, apteczka, fajnie.
To jest jakiś kozak, 7. level ma.
Kozak taki normalny.
No 5 zadaję, ja mu zadaję 5, bo mam mniejszy level niż ty, jakbyś się nie patrzył.
<laughs>
Bo ja powtarzam, że ja nie dostaję expo za misję, a ty dostajesz.
No. Tak jakby. Tędy się pewnie da wyjść. Nie, w sumie nie. O, no, wreszcie amunicja dla mnie. I się schował. Co za dziady. <laughs> Ja wchodzę i robię rozwałkę. Pamiętaj, że kombaty do kombatów są moje amunicja. <laughs> Cała dla mnie. Spoko. Mów coś ciekawego. Dobra, rozwalimy tą grupkę i będziemy musieli skończyć. A, i teraz patrz, patrz, co robię.
Cudownie.
Widzisz, co się dzieje?
Level up.
No widzę, gratuluję. Dziś działko przyszło, rozwaliło. To nie dla mnie amunicja, to też nie. Dobra, my już się będziemy musieli żegnać.
No to bye bye.
Bye bye, pa pa. Ukłon.